15 lipca 1410 roku pańskiego. Na ziemi Komturii Ostródzkiej, w sąsiedztwie pól wioski Grunwald, stanęły naprzeciw siebie dwie potęgi rycerstwa średniowiecznej Europy. Następnego dnia po bitwie, 16 lipca 1410 roku, król Polski Władysław Jagiełło tak pisał w liście do swojej drugiej żony Anny Cylejskiej.
Najjaśniejsza władczyni, najwspanialsza nasza małżonko. Dnia trzeciego w dzień święta apostołów wielki mistrz wraz ze wszystkimi swoimi siłami się do nas przybliżył. A gdyśmy już czas jakiś nawzajem się sobie przypatrywali, mistrz krzyżacki i marszałek nam i najjaśniejszemu panu Witoldowi, naszemu najdroższemu bratu, przesłali dwa miecze z następującym posłaniem. Wiedzcie wy, królu oraz Witoldzie, że w tej właśnie godzinie bitwę z wami toczyć będziemy, a owe dwa miecze ku ratunkowi waszemu wam przesyłamy. Na co odpowiedzieliśmy: miecze, które nam posyłacie, przyjmujemy i w imię Chrystusa, przed którym najwyższa duma ugiąć się musi, bitwę z wami toczyć będziemy.
W dniu bitwy w pobliżu pruskiej wsi Grunwald, na terenie obecnego powiatu ostródzkiego, a ówczesnej Komturii Ostródzkiej, stanęły naprzeciw siebie, wspomagana przez moździerze i zachodnich najemników, 27-tysięczna armia zakonu krzyżackiego i liczące 39 tysięcy wojsko polskiego króla Władysława Jagiełły, złożone z Polaków, Czechów, Litwinów, Żmudzinów, Rusinów, Tatarów i Wołochów. Nim zapadł zmierzch, połowa Krzyżaków nie żyła. 14 tysięcy wzięto do niewoli. Zdobyto krzyżacki obóz, a w nim dziesiątki wozów wyładowanych kajdanami dla polskich jeńców.
W dalszej części listu Jagiełło pisze:
Wielkiego mistrza, a także wspomnianego marszałka Schwarzborga, Elbląskiego oraz innych licznych komturów powaliliśmy. Innych przymuszając do ucieczki. I ścigaliśmy ich przez 2 mile, po czym uciekający w wodach i rzekach, które mieli na drodze swej ucieczki, potonęli. Także nieliczni tylko uszli z życiem.
Bitewny zgiełk zamarł w kamieniach fundamentów kaplicy, którą wybudowano w miejscu domniemanej śmierci wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena. Budowę drewnianej kaplicy Krzyżacy rozpoczęli w 1411 roku, lecz ta spłonęła już w 1414 roku podczas kolejnej wojny polsko-krzyżackiej. Wkrótce odbudowano ją z kamienia i wyposażono w nowe przedmioty liturgiczne. W połowie XVII wieku kaplica została zniszczona przez Tatarów. Jej ruiny, odsunięte od współczesnego wzgórza pomnikowego, to najstarszy pomnik grunwaldzki. Pomnik upadku świata, który prawie 200 lat wcześniej przynieśli do tej pagórkowatej krainy jerozolimscy rycerze. Już z odległości kilku kilometrów widać górujący nad polami grunwaldzkimi zespół pomnikowy, usytuowany na najwyższym wzniesieniu terenu zwanym Wzgórzem Zwycięstwa. Z granitowego graniastosłupa spoglądają twarze dwóch rycerzy. Stojące obok 30-metrowe maszty z metalowymi proporcami symbolizują chorągwie, które zatknięto po zwycięstwie na miejscu bitwy. Zespół pomnikowy zbudowany został w 1960 roku dla upamiętnienia 550. rocznicy bitwy, według projektu konkursowego Jerzego Bandury i Witolda Cenckiewicza. Częścią zespołu pomnikowego jest również amfiteatr na Wzgórzu Zwycięstwa, z kolistą kamienną makietą obrazującą rozstawienie wojsk przed bitwą. Przy szerokiej alei wiodącej od parkingu do Wzgórza Zwycięstwa stoi nieforemna bryła obelisku ułożonego z głazów cokołu pomnika grunwaldzkiego, wzniesionego w 1910 roku w Krakowie, a zniszczonego w 1939 roku przez hitlerowców. Wszystkie te kamienie i głazy na grunwaldzkich polach to żywy pomnik i święte miejsce nie tylko dla Polaków, ale tych wszystkich narodów Europy, których rycerze tutaj polegli, niezależnie od tego, po której stronie walczyli.
Pod amfiteatrem mieści się muzeum oraz audytorium i salka kinowa, w której można obejrzeć fragmenty filmu Krzyżacy, a także filmy dokumentalno-oświatowe. W ekspozytorium muzealnym znajdują się zbiory militarne pochodzące z wykopalisk oraz repliki dawnego oręża. Na wystawach okresowych w muzeum można podziwiać takie eksponaty jak haftowana kopia obrazu Jana Matejki Bitwa pod Grunwaldem czy diorama przedstawiająca przebieg bitwy. Fundacja Grunwald utrwala tradycję organizacji wielkich inscenizacji tej średniowiecznej batalii, ściągając w każdą rocznicę bitwy około 15 lipca do powiatu ostródzkiego dziesiątki tysięcy turystów oraz miłośników historii średniowiecznej, rekonstruktorów i bractwa rycerskie z całej Europy.